A potem 100 lat.
Tu prezent, tu.
Je. O cię kręcę.
A dziadek życzenia złoży Alusiowi. 100 lat, wszystkiego najlepszego, Aluś. Buziak. Wszystkiego najlepszego, 100 lat. Proszę, prezent.
No zapięłam tylko buta, no. No.
No wszystkie prezenty, no.
Tutaj.
Alko, otwieraj!
O tu.
O tu, jakie ładne klocki masz.
A co on chce?
Klocki też dostał przecież już.
Alko!
Wow, jakie o tu ładne, a to ty już się bawiłeś, tak?
Dobra, to ja kroję torta.
Lego takie ładne, tu.
A co to jest to tutaj?
Takie ciup-ciup?
To takie coś.
To.
Alko! Alko!
Tam dostałeś...
To twoje prezenciki, patrz.
Aha! Dostał prezent i poszedł się nie bawić.
Aha. A poskakał.
No, cieszył się, cieszył, a nagle...
Tu jest.
To co dostałeś?
Widzisz? Najlepszy prezent daliście.
Aksio.
Nigdy w życiu nie widział to.
Aksio, co dostałeś?
No nawet nie chciał rozpakować.
Alko, patrz!
Musi to na telefon.
Ej, to poczekaj, misiu, niech się bawi.
No co?
Dobra, niech się bawi.
Pomagam Alko.
Nie, nie otwieraj, ma.
Zjemy ten torta.
Max jest?
Maksiu, to za niego prezent. Będzie otwierał
Gdzie pomogam mu.
A kto ci kupił? Aksio?
Patrz.
Aksio?
Patrz.
Dobra, to nakładamy torta.
Ciocia kupiła?
Alek. Alek, patrz.
Ciekawe.
Pociąg?
Nie! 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 Alko, patrz.
Dobra, nie, dobra, nie chcę teraz, to później będzie sobie otwierał.
Dobra.
Niech się bawi.
Te zabaweczki. Patrz.
On chce to, widzisz?
Chcesz?
Nie, on chce ten.
Szkała do pełna wody?
Wagonik. Aluś kroi twojego torta. Mam nadzieję, że będzie zjadliwy.
Co by dzisiaj tego dostać?
Nie wiem.
Ten to jest najlepszy na świecie.
To najlepsze w świecie.
Ma jakieś problemy ma.
Jakiegoś śledzia mi dali tego tego, prawda?
Alko, chcesz inne zabaweczki?
Niki, zrób więcej Arturowi, tylko mu zrobił.
Alko, chcesz takie zabaweczki?
A co zaś?
Ale patrz.
A to jest posypane pewno, prawda?
W ekspresie jest? Chyba tak.
Alko, patrz.
Jest tam sypane.
Wow.
Kto bierze pierwszy kawałek?
A czemu nie chcecie z ekspresu?
To jest
No jak to zrobić?
Kto chce pierwszy kawałek?
Wejdź po
Co, Marcin, nie chce z ekspresu kawy?
Nie, dziękuję. Ja już piłem, Tomek mi zrobił.
Aha.
A, Kamila.
O, o! O, o! Aluś, co ty masz?
A ten prezencik?
Ale poczekaj, on...
Wow!
Aluś sam otwiera. Maksio, poczekaj, poczekaj. Co Aluś został? Co?
Kamilka.
Kamila
Co to Aluś został?
Pokaż, Ali, chodź tutaj, otworzymy, chodź.
Wow, co to?
Ale nie na stół.
Alko,
Tata otworzy
Chodź.
a ten prezencik?
jutro.
Alko!
Chodź tutaj, otworzymy.
Trochę bardziej kolorowo ubrać, co?
No masz, no.
Maciek!
Ja nie wiem, czy tej czerwieni nie ma za dużo na
Ej, a czemu nie pozbieraliście myszek na głowy?
Ej, dawajcie!
Co?
Zakładajcie myszki.
Kask będziesz miał.
Wiktoria, podaj myszki.
Tak, ja połowę stąd.
Czekaj, to otworzysz tutaj.
O tej połowy.
To mi też podaj myszkę.
No, dobra?
Co?
Czy cały?
Nie, nie.
No. O, wszyscy myszki.
Jesteś w środku?
Ciocia ma myszkę. A Aluś czemu nie miał myszki?
Bo Aluś nie chce. Daj Wiki i dasz, a masz tą.
Nie chciał?
Rozdasz wszystkim te jeszcze łyżeczki?
Nie umie nałożyć.
Dziękuję.
Nie umie jedną ręką.
Tylko ty, mówię, te ozdoby nie jedzcie ich.
O, prawie. Prawie, prawie.
Chodź, Aluś.
Coś mi się nie da... Nie jakoś mi spada jakoś ta opaska.
Ja nie chcę.
Miki, zrób kawę, panie.
Ej! Co teraz?
Czekaj.
Popatrz, tylko buziczki.
Co teraz teraz Wiktoria z tatą?
Taki wielki kawałek? O Jezu. Tacie daj.
Tak.
Dawaj. Nie chcę. Co, nagle nikt nie je?
No chodź.
Ja nie chcę.
Mi, ale to takie pół, pół.
Aleks, chodź pokaż.
Maksio, a on, to Aleks miał otworzyć.
Aluś, strażak sam.
Ej, Monika, ty góra i dół jest taki sam?
Maksio, ale ty jesteś. <coughs> Sam wyciągnął prezent.
Co? Góra i dół jest taki sam? Ej, dam ci kawałek.
Trzymaj.
Nie jem, góra i dół jest taki sam.
Aluś.
No niby tak, ale wiesz, no tam, żeby
Zobacz. Odmachmy. Pokaż.
Ale tak samo smakuje. O, to...
Chodź.
Aluś. A śmieci od razu na śmietnik.
Ej, nie odpakowuj.
Nie chcę założyć?
Masz.
Tak.
No kask strażak sam, no.
Chcę założyć?
Ale chodź po prezencik.
Załóż ty.
Albo.
Trzeba prezenciki tu przynieść, bo tam nie ma miejsca.
Jesteś w środku? Jesteś w środku?
No załóż kask, zobaczymy jak strażak sam jesteś.
Ej, ale czekolada się rozpłynęła.
Dziadek ci zapnie, idź do dziadka, niech ci zapnie. Dziadek albo tata, no.
Dobre.
Trzeba zapiąć, no.
Chodź.
Każdy z nas pewno się
Nie? Myślałem, że nie.
podobnych sytuacji w naszym życiu. To jest wyznacznik utworu, który lubię.
Przesuńcie się trochę, że Max to umiał wyciągnąć.
Ej, tata!
Czekaj.
Tata! Tata!
Macie łyżeczki?
Kamila, nie mogłam od ciebie oderwać oczu, a nie mogłam uszu oderwać od twojej
Ale masz prezent dużo, o ja.
Bardzo mnie to wzruszyło, choć nie ryczę, to tam gdzieś we
Aksio.
Ostatni prezencik.
mnie sporo się dzieje. Zawsze sobie przypomnę, jak strasznie szczęśliwa, że mam pełnowartościową rodzinę.
No nie wiem, czy to ostatni, jeszcze nie ostatni. Aksio.
Zabrałaś mnie gdzie indziej i
Ale otwieraj.
Ile ty masz tych prezentów, Aksio?
to było sporo emocji. Wielkie dziękuję bardzo.
O, co to?
Maksio.
To jest trochę tak, że jak ludzie wychodzą do piosenki, to często oszukują cię, podrabiają, a ty nie musiałaś.
Co to? Co to? Co to? Max, powoli. Co to?
A tym, co pokazałaś, zasłużyłaś na to, żebym mógł powiedzieć
<laughs>
Max!
Co to?
Pokaż.
Tutaj. Tak. Coś za duży chyba ten kask.
Wow!
Patrz.
Masz na pewno.
Siadaj.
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 To nagrywaj to. Podaj tacie.
Siadaj. Pyry.
Albo zdjęcia porób tylko.
Bibi! Cieszysz się?
A teraz do tego worka śmieci.
To twoje drugie urodziny. A ja tego powiesz?
Do pipipa. A co to jest straż pożarna? Strażak sam?
Nie wiem, okręt.
Ty jesteś strażak sam? Aksio, to ty jesteś strażak sam.
Ej, co tu się robi?
Stop, stop.
100 lat było tak.
On tu ma muzykę w kasku.
W kasku z muzyka gra?
Jakoś.
O!
Ukroić wam jeszcze?
Na Fashion Week Poland zaprasza producent nowego, słodkiego
Ale dobry. Smakuje. A czego jest ta gwiazdka?
Mami.
Tak. Czego jest ta gwiazdka? Chyba sama masa już.
Mami.
To jest słodka masa.
Albo. Mama.
Max, a ty jako dobry braciszek, to weź te wszystkie papiery, pozbieraj do tego wora wielkiego. No pozbieraj te wory, te papiery wszystkie.
Ale dobry to jest.
Maksio, no.
Ja popatrzę Whistler.
A ty nie chcesz tortu? A dobry jest. Bueno ma w środku.
Klocki. Klocki.
Tak?
Maksio, pierwsze papiery trzeba pozbierać, bo nie ma miejsca. Max.
Nie wiem.
Ale ukrój taki malutki.
Monika, weź do tego wora powkładaj.
Bibi!
Ukrój malutki.
Nie odpuścisz, bo wiesz, co dla ciebie
Może być tutaj, tak?
Jesteś silny i
Ale dostałeś auto nowe.
Nie pozwól.
Max będzie policjantem, a ty jesteś strażak sam, tak?
Wybierz się regularnie i Ubezpiecz się także w Życie na wypadek nowotworu. Wypłacone pieniądze pomogą w leczeniu i walce z ewentualnymi
Maksio, nie zębami.
Ej, Mójka, miałeś mało jej wykroić.
Jak marcepanu nie lubisz, no to daj.
Tak? Miałeś mało jej wykroić.
Słyszałem, że Pepsi Max jest zrobiona z kruszonych kości wikina.
Ale bo ona sobie średnio marcepan to ma mało kawałek.
Piana pochodzi z pyska diabła tasmańskiego. Jest słodzona gazem pieprzowym! Gaz pieprzowy. Wiesz, co ma zamiast cukru?
A tu nie ma drzwi do otwierania? A z drugiej strony jest nisko, a ty wychodziłeś tam, gdzie wysoko.
Ja zaraz ciszę trochę.
Nowa Pepsi Max. Maksimum smaku.
Tańczysz z radości? To taniec radości? To z drugiej strony się wsiada, Alek.
Ale z drugiej strony. Z drugiej strony siadaj.
No i się zabije. Monika, zbierz te śmieci na razie.
Dalej.
Daj,
Te papiery do tego wora trzeba wkładać.
No, dobra.
Bo to się będzie zbierać papiery i się pozbiera coś jeszcze.
Obróć się. Obróć się, ci powiem. Bluzę to jesteś.
Pip, pip.
Nie.
Ładnie.
O, z tej strony właśnie się wychodzi. A jakie masz prezenty jeszcze pokaż?
Dobry?
Aksio, co dostałeś jeszcze?
Pyszny, co? Pyszny, co?
Ja. Co tu wyciągnąłem?
Ja bym komuś tak jeszcze
Teraz Max? O, Max też da radę.
Nie, teraz to ma.
Ej, dawaj.
Teraz ja.
Max się...
Wziął ci tak? No już, już ci oddaję.
To gdzie ja siedzę?
Tu.
No to chodź, no to chodź, chodź, chodź.
A Max gdzie?
Kawałków. Za dużo kawałków dałeś.
Lubi.
Bo nikt ma.